Tak, tak, Media zaprasza do wysłuchania książki Łukasza Staniszewskiego Małe Grozy. Czyta Dariusz Siastacz. Nożyczki. Cała męska część rodziny Mikulów wykazywała się szczególną delikatnością i smakiem, rzadko spotykanymi u ludzi na wsi. Dlatego włosy w małych grozach strzygli właśnie Mikule. Wędrowni fryzjerzy, którzy od trzech pokoleń przemierzali Warmię za pracą. Co prawda zdarzało się jeszcze niedowiarkom nakładać garnki na głowę i samemu obcinać to, co wystawało, ale większość dawała się namówić i jakoś to szło. Małe, serdelkowate palce Mikuli z wprawą chwytały chłopski łeb, aby ustawić go w pionie. Fryzjer kciukiem i pierwszym paluchem naciskał nożyczki, pozostałe palce opierał o czoło, uzyskując chwyt mocny i pewny, a ostrze szło po jego myśli. Klient nie czuł do takiej praktyki urazy, bo Mikula bardziej muskał niż dotykał, także niejednemu gęsia skórka szła po karku od tej dziwnej pieszczoty. Wstyd tylko było przyznać się przed sobą, że chciało się, żeby obcinanie trwało i trwało. Włosy miękko opadały na trawę, a podobne były do piór kruka albo kłosów zboża, a czasem płatków śniegu lub lisiej kity. Po strzyżeniu Mikula cierpliwie zbierał to wszystko do kupy na stos i podpalał. I choć śmierdziało okrutnie, nigdy nie odstąpił od tego zwyczaju, bo jak mawiał, z obciętych włosów to sobie diabeł poduszki wypycha. Patrzył Mikula w niebo, czy będzie padać, mrużąc przy tym oko. Na środku wsi rozkładał krzesło i ustawiał stolik z przyborami fryzjerskimi. Rozwijał na czarno farbowane prześcieradło i zakrywał nim człowieka od szyi aż po pięty. Obcięte włosy zsuwały się gładko na ziemię i nie leciały za kołnierz. Stękała kolejka chętnych, w skrępowaniu paląc papierosy i plując pod nogi.
Przed strzyżeniem Mikula gładził dłonią głowę klienta, od czoła aż po kark. Brał w palce włosy i lekko za nie pociągał. Poznawał ich budowę i stan. Wymyślał kąt cięcia i najlepszą długość. Kobietom coś szeptał do ucha, a one z całych sił powstrzymywały uśmiech. Mężom takie zachowanie fryzjera nie przeszkadzało, bo wiedziano, że Mikula w szkodę nie pójdzie. Strzygli się wszyscy, matki staruszki, podtrzymywane za ręce, gdy już same nie miały siły przyjść, córki z grzywkami wpadającymi do oczu oraz młode mężatki z piersiami wielkimi jak warmińskie melony. Każda zadowolona wstawała z krzesła. Mikula wiedział, co odjąć, a co zostawić. Gdzie kryje się walor i jak go wydobyć z największej nawet niedoskonałości. Mężowie też coś później w tym widzieli i każdy, kto mógł, w nocy korzystał. Ostatnio Mikula do Małych Gróz nie przyjeżdżał już sam. Towarzyszyła mu 14-letnia córka Matylda, która wbrew świętej zasadzie też do strzyżenia miała smykałkę. Ciężka choroba wykrzywiła dziewczynce nogi. Duchy z lasu, nie mogąc patrzeć na jej cierpienie, podarowały jej wyjątkowy dar. Nie mogła tylko strzyc mężczyzn, bo nie każdy mógł ręczyć za siebie, gdy palce dziewczyny tańczyły mu na potylicy. Zanim jeszcze Mikula przystąpił do pracy, otwierał flakon z wodą perfumowaną i psikał nim w powietrze. Wiatr rozpuszczał po całej wsi zapach nieznanych kwiatów i ziół. Staruszkom nie obcinał włosów, bo nie zdążyłyby odrosnąć. Tym z długimi włosami zaplatał srebrne warkocze, innym przywracał połysk bryłki węgla lub słońca. Kobiety wracały do domu pięknie gotowe na swój koniec. Mikula zawsze wiedział, kto jeszcze się z nim spotka, a komu obcina włosy po raz ostatni, ale nikomu takiej nowiny nigdy nie zdradził. Gdy już wszyscy mieszkańcy Małych Gróz, którzy mogli do niego przyjść, zostali obsłużeni, nadchodził czas odwiedzin domowych. Wtedy Matylda mogła chodzić do mężczyzn, bo rzadko który miał jeszcze siłę podnieść ręce. Nie pytano, co się działo za zamkniętymi drzwiami chałup, które odwiedzała dziewczyna. Nikt nie miał odwagi przeszkadzać jej w pracy.
Gasnące ciała mężczyzn myła powoli i dokładnie. Ich skórę, przypominającą szary papier, smarowała maścią i nadawała jej dawny, zdrowy wygląd. Następnie skracała włosy. W małym garnku podgrzewała farbę, którą kładła na siwiznę. Nowy kolor pięknie wyglądał na tle gorejących starczych oczu. Przychodził czas na brzytwę, aby pozbyć się owłosienia, które w trumnie i tak nie byłoby widoczne. Mężczyźni stawali się ulegli, sztywnieli i miękli na przemian, cicho posapując od zabiegów małej fryzjerki. Niejeden szeroko otwierał usta, zdumiony niezwykłą obecnością dziewczyny i jej dotykiem, którym nie można było się nasycić. Coraz radośniej marzyli o tym, co miało spotkać ich po śmierci. Na koniec za pomocą pincety wylatywały włosy z nosa i uszu. Dla starców to było za dużo. Niedopowiedziana słodycz wymieszana z igiełkami bólu. Szły od tego łzy z żalu i na pożegnanie. Po wszystkim trzeba było jeszcze tylko zapiąć guziki w sukience i pozbierać rozrzucone narzędzia. Stary Mikula już niecierpliwił się przed chałupą.